Witajcie. To jest siekierka do robienia rozpałki, a to jest buk sezonowany mojego syna, więc pakuję na taczkę. Mierzę, ile to wszystko zajmie czasu. Mówią, że kominek z płaszczem wodnym to kotłownia w domu. Więc postanowiłem obliczyć, ile to zajmuje czasu. Stoper włączony. Rozpałeczkę. Jeszcze trochę. I zobaczymy, ile to czasu zajmuje roboty. W każdym bądź razie drewno włożyłem już do kominka plus rozpałkę. Normalnie tutaj jest miejsce na rozpałeczkę. Spojrzałem na stoper, było cztery minuty pięćdziesiąt sekund. Więc weźmy pod uwagę, że trzeba raz na jakiś czas wyjąć popiół. No to doliczmy tam minutę. Doliczmy siedem minut czasu, bo może jakieś jeszcze inne rzeczy. Zajęło mi, żeby włożyć tutaj drewno do kominka i rozpałkę. Normalnie zajmuje to pięć minut czasu. Doliczymy, będę liczył to, że zajęło to siedem minut czasu. Dzisiaj jest sobota, pierwszego kwietnia, więc rozpałkę już włożyłem do kominka, rozpala się, więc nagrywam film. Ostatni raz było palone dwa dni temu wieczorem, więc bufor prawie rozładowany. Głównym moim celem jest ustalenie, ile pracy musi poświęcić mój syn, W okresie dwustu dziesięciu dni przez siedem miesięcy czasu, żeby kominkiem z płaszczem wodnym jako jedyne jego źródło centralnego ogrzewania, żeby ustalić, ile to zajmuje czasu. Czy się musi bardzo napracować, żeby mieć przez te dwieście dziesięć dni ciepło zarówno na potrzeby centralnego ogrzewania, jak i ciepłej wody użytkowej. Natomiast nie mówię tutaj o okresie letnim, dlatego że ma tutaj zamontowaną pompkę, dwie rurki, które prowadzą do nagrzewnicy i ciepłą wodę ma w lato za darmo. Natomiast w okresie tych siedmiu miesięcy to jest kominek. Więc mamy takie miesiące jak październik, więc w październiku to jest podejście do kominka raz na trzy dni, bo ten bufor utrzymuje ciepło od jednego odpalenia na trzy dni. W listopadzie i w marcu, tak jak jest obecnie, wystarcza na czterdzieści osiem godzin, czyli palimy w kominku raz na dwa dni. Natomiast w okresie grudzień, styczeń, luty odpala się w kominku raz dziennie przez trzydzieści dni w każdym miesiącu. Więc postaram się policzyć, ile to zajmuje pracy. Więc obliczyłem. Trzy miesiące to jest dziewięćdziesiąt dni. Do kominka się podchodzi raz dziennie, razy siedem minut. To wychodzi, że przez te trzy miesiące trzeba poświęcić na to, żeby odpalić w kominku, czy ewentualnie dołożyć jakieś jeden, dwa drewienka, to jest sześćset trzydzieści minut. W marcu to jest, podchodzimy dwa razy, czy podchodzimy raz na dwa dni, to wychodzi, że to jest sto pięć minut. I tutaj raz na trzy dni to jest siedemdziesiąt minut. I to, to samo jest po drugiej stronie. sto pięć minut i siedemdziesiąt minut, więc poś-, podsumujmy, ile to trzeba minut poświęcić, żeby mieć ciepło przez te dwieście dziesięć dni. Ile to jest roboty. W sumie przez siedem miesięcy wychodzi dziewięćset osiemdziesiąt minut. Przez dwieście dziesięć dni mój syn musi poświęcić przy kominku, żeby mieć ciepło przez te siedem miesięcy czasu, poświęcić na to szesnaście godzin, przecinek trzydzieści trzy minuty.
Tak, jak, tak jakby dwie dniówki robocze. A teraz podzielmy to, tą ilość minut dziewięćset osiemdziesiąt na dwieście dziesięć dni i wyjdzie średnia dzienna pracy przy kominku z płaszczem wodnym. Jak podzielimy te dziewięćset osiemdziesiąt minut przez dwieście dziesięć dni, to dzienna praca przy kominku średnia to jest cztery minuty przecinek sześćdziesiąt sześć sekund. I nasuwa się pytanie, czy to jest bardzo dużo pracy przy kominku, żeby poświęcić cztery przecinek sześćdziesiąt sześć minuty, żeby przez dwadzieścia cztery godziny na dobę mieć ciepło i nic nie robić. Bo dalej sobie, y, termostacik pokojowy załącza i pobiera ciepło z tego bufora na potrzeby centralnego, no i przy okazji na ciepłą wodę użytkową. Czy to jest tak dużo? Czy to jest taka straszna kotłownia? Bo te cztery minuty przecinek sześćdziesiąt sześć sekund to niektórzy przez ten moment to nawet herbaty nie wypiją, śniadania nie zjedzą przez tak krótki okres czasu. To jest taka właśnie praca przy kominku z płaszczem wodnym. Jeszcze mogę nawiązać krótko do popiołu. Ile to jest roboty, jeżeli chodzi o popiół. Wyjmowanie tego popiołu z kominka. Zanim dalej będę kontynuował, ile jest tego popiołu z drewna, no to najpierw mały relaks, bo po to się pali w kominku, żeby był relaks, pożyteczne, jest przyjemny. Bo po pierwsze, palę w kominku, to jest przyjemnie, a po drugie jest też korzyść tego typu, że spalam drewno w kominku mojego syna, a przy okazji grzejemy bufor tysiąc litrów na potrzeby centralnego i ciepłej wody użytkowej. Więc nie ma większej przyjemności, jeżeli się ma kominek, który robi dodatkową korzyść, że grzejemy centralną i ciepłą wodę użytkową, no i dodatkowo nie przegrzewam tutaj tego pomieszczenia, w którym sobie tutaj siedzę, więc tak to wygląda. Pięknie się w kominku pali. Dopalają się w górnej części kominka gazy drzewne. Proszę zobaczyć, jak to się pięknie pali.
Kominek mojego syna w ciągu tych siedmiu miesięcy spala siedem metrów sześciennych buka, więc mnożymy siedem razy siedemset trzydzieści, bo metr sześcienny ma sezonowanego buka siedemset trzydzieści, więc wychodzi nam pięć tysięcy sto dziesięć kilogramów buka. Więc jak podzielimy te pięć tysięcy sto dziesięć kilogramów przez dwieście kilo, bo dwieście kilo potrzeba dobrze wysezonowanego buka, żeby było jeden kilogram popiołu, więc jak podzielimy dwieście przez pięć tysięcy sto dziesięć, to w ciągu siedmiu miesięcy wyprodukowuje kominek dwadzieścia pięć kilo przecinek pół kilograma popiołu. Czyli można by to było rzec, że gdzieś około trzy wiaderka dziesięciolitrowe to jest tyle popiołu, żeby było paląc w kominku przez siedem miesięcy czasu. Tyle popiołu. Natomiast drewna spala siedem metrów sześciennych buka. Automatyka zamknęła przepustnicę tutaj po lewej stronie. No i możemy zobaczyć, jak pięknie płomyki, gazy drzewne się pięknie dopalają. Raz włożyłem drewno do taczki, włożyłem tą porcję drewna z rozpałką do kominka i to wystarczy, żeby nagrzać bufor. A jak nie, to się dołoży jeszcze jednego klocka, ale to już jest dosłownie zajęcie, które zajmuje parę sekund, więc dlatego policzyłem nie pięć minut, a siedem minut czasu. Tak na wszelki wypadek. Przepustnica znowu się otworzyła. Pięknie się pali, a co najważniejsze, szyba jest cały czas czysta. Także tu szybę się myje raz na tydzień czasu. Przy ładowaniu bufora w kominku się nie brudzi tak szyba. Gdyby to był kominek tradycyjny, to co chwilę by trzeba było myć szybę, a przy kominku z płaszczem wodnym, kiedy grzeje bufor tysiąc litrów, tak jak u mojego syna, to szyba jest cały czas czysta.
Poza tym ten kominek ma już piętnaście lat, więc postanowiłem policzyć, ile ten kominek przez te piętnaście lat spalił drewna i ile kosztuje ogrzewanie domu stupięćdziesięciometrowego mojego syna. Więc spala na sezon grzewczy siedem metrów sześciennych buka. Drewno kupowaliśmy ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z transportem, z pocięciem. Czy sami sobie pocięliśmy, nie liczymy robocizny u leśniczego trzysta złotych, więc trzysta złotych to jest sezon grzewczy, żeby ogrzać dom sto pięćdziesiąt metrów mojego syna, żeby podejść do kominka, no to jest dwa tysiące sto złotych sezon grzewczy, żeby mieć w domu ciepło. Natomiast gdybym to pomnożył, yy, gdybym to pomnożył przez dziesięć lat obecną cenę drewna, to byłby to koszt ogrzewania domu dwadzieścia jeden tysięcy złotych przez dziesięć lat. Przez piętnaście lat, licząc cenę z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, byłoby to trzydzieści jeden tysięcy pięćset złotych. To nawet pompa ciepła się nie specjalnie opłaca przy rozwiązaniu, jakie ma mój syn. Bo po pierwsze ci, którzy mają pompy ciepła, to i tak palą w kominku, bo prawie każdy, kto ma pompę ciepła, ma też kominek tradycyjny. No i dodatkowo mają pompę ciepła, która w zimę, yy, bardzo dużo pobiera prądu, a tutaj jest, że kominek zawsze ma moc grzewczą, wielokrotnie większą od pompy ciepła, jeżeli chodzi o małą ilość spalonego drewna, żeby wytworzyć bardzo dużą ilość wyprodukowanego ciepła. Nasuwa się pytanie, dlaczego mój syn ma tak dobry system, więc mogę krótko do tego tematu nawiązać. Jak się montuje kominki z płaszczem wodnym, to system mojego syna to jest, znajduje się na wierzchołku, jeżeli chodzi o rozwiązania. Mówimy tutaj o tym, że jest odpowiednio dobrze dobrany kominek, maksymalny kominek, jaki mogę zastosować do tego bufora, to jest sto procent. Bufor jest odpowiedni do mieszkania, też sto procent. Drewno kupione u leśniczego, wysezonowane u nas, to jest też drewno stuprocentowe. Centralne ma mało wody w instalacji. Instalacja bardzo precyzyjnie dostarcza ciepło do każdego zakątka mieszkania mojego syna i to powoduje, że Bufor wolno się rozładowuje i w tym okresie wystarcza na dwie doby. No i cały system, jaki jest stworzony pomiędzy kominkiem a buforem, to też jest stuprocentowy, bo nawet w tym systemie bufora tylko tysiąc litrów i kominka można zrobić takie ustawienia, że kominek mógłby, wpływają na to dwa czynniki, że kominek mógłby w sezonie grzewczym spalać nie siedem metrów drewna, a osiem albo osiem i pół metra sześciennego drewna, gdyby nie pewne niuanse. Więc przez to, że akurat ja te niuanse znam, więc są takie ustawienia, takie rozwiązania zastosowane, żeby bufor, kominek mojego syna spalił siedem metrów sześciennych buka, a nie na przykład osiem i pół metra sześciennego buka. No to tak wygląda to rozwiązanie. Także na tym kończę ten film. Także dziękuję za obejrzenie i miłego odpoczywania. Pozdrawiam.